Rankiem o słonecznym uśmiechu pojawiła się zima w pelerynie wytłaczanej diamentami i swoim lodowatym oddechem oszroniła artystycznie szyby moje. Zaprosiłam ją do domu, otwierając okno, bo od dawna się znamy. Zawsze jest u mnie mile widziana, bo przy moich narodzinach była. To moje urodziny, to moje urodziny, z radością witam ten dzień, bo jestem niezwykłym i wspaniałym istnieniem. To moje urodziny, to moje urodziny, pijąc poranną kawę, nucę melodię sobie, bo zawsze tego dnia spełniają się wszystkie marzenia. O. Rodzina i znajomi składają mi życzenia, chociaż tak naprawdę jestem spełniona, bo moja dusza i ciało w zgodzie ze sobą żyją. Droga nigdy nie była prosta, ale jestem zahartowana w przeszkodach. Znam swoją wartość i nigdy nie będę uległa. To moje urodziny, to moje urodziny, z radością witam ten dzień, bo jestem niezwykłym i wspaniałym istnieniem. To moje urodziny, to moje urodziny, pijąc poranną kawę, nucę melodię sobie, bo zawsze tego dnia spełniają się wszystkie marzenia. W gronie najbliższych zabawa, bo ten dzień podarunkiem dla mnie jest. A wieczorem, gdy zmęczenie pawim piórem nie łaskocze, to zasypiam w ramionach Morfeusza. Czas jest moim przyjacielem, wiernym i oddanym, bo lata mijają powoli, a przepełniona miłymi wspomnieniami będę czekała do następnego roku.